Cześć! Chciałbym Wam dziś zaprezentować, jak działa system wideo menu wykonany dla jednej z restauracji przez zobaczsmak kropka p l. Na początku warto dodać, że system jest responsywny, to znaczy, że działa na każdej rozdzielczości, na każdej wielkości ekranu. Dostosowuje się również poziomo lub pionowo. Najważniejszą funkcją systemu jest oczywiście przeglądanie menu. W tym przykładzie akurat wszystkie pozycje z menu są nagrane, natomiast oczywiście mogą być też pozycje bez filmu lub też mogą być pozycje z samym zdjęciem danej potrawy. To zdjęcie możecie sobie również sami wykonać i, i dodać po prostu do menu. Natomiast najważniejsze są oczywiście filmy prezentujące potrawy, dlatego że one pokazują to naj, najlepiej, najfajniej. Powiedzmy, że podoba nam się ta potrawa i chcielibyśmy ją zamówić. Zamawianie jest to nowa funkcja w systemie Zobacz Smak i właśnie ją chciałbym też zaprezentować. Żeby zamówić potrawę, klikamy po prostu w cenę danej potrawy i tutaj na dole ekranu w prawym rogu, jak widać, jest taki koszyczek podsumowujący, ile, ile już tam po prostu wychodzi nam w zamówieniu, jaka jest cena tego wszystkiego. Powiedzmy, że chcemy sobie jeszcze zamówić tutaj może krem pomidorowy. Dobrze, i za chwilkę sobie podsumujemy to zamówienie i złożymy takie zamówienie demonstracyjne, można powiedzieć. Ale jeszcze jedną fajną rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, yy, która jest nowością w systemie, której wcześniej nie było, jest yy, fajny sposób na przeglądanie kategorii. Tutaj w górnym prawym rogu, jak widać, jest taki przycisk menu. Po jego kliknięciu otwiera się nam takie podsumowanie tych kategorii i możemy sobie bardzo szybko i łatwo przeskoczyć praktycznie z kategorii, która jest gdzieś tam na, na samym dole strony. Bardzo szybko możemy się tam prze, przenieść i, i obejrzeć sobie te pozycje, które są tutaj na dole, na przykład ciasta, desery. I szybko możemy sobie powrócić do kategorii, która jest na samej, samej górze. Także to jest bardzo fajne. Następną fajną rzeczą, której też wcześniej nie było, jest wyszukiwanie. Na przykład e, chcemy sobie poszukać, e, powiedzmy, shake. Wpisaliśmy tylko kilka pierwszych liter i to już wystarczyło, że znalazło nam w kategorii koktajle i shake'i shake czekoladowy, tak? No, powiedzmy, że dodatkowo do tej zupy na pewno będzie bardzo fajnie pasował ten shake. E, Więc przechodzimy sobie teraz, tutaj możemy sobie usunąć tą, tą wyszukiwarkę, żeby nam <clears throat> nie zawężało tych wyników. Pokazuje nam dalej całe, całe menu, ale chcemy sobie przejść szybko, powiedzmy, do podsumowania tego, tego naszego zamówienia, dlatego klikamy sobie w ten koszyczek na, na dole strony w prawym rogu. Klikamy sobie w to. Mamy już Podsumowanie zamówienia, tak? Tutaj widzimy ilość tych wszystkich pozycji. Możemy zwiększyć, możemy zmniejszyć. Jeżeli mamy jakiś kod rabatowy, możemy, możemy organizować różnego rodzaju promocje, czy też ileś procent taniej, czy, czy ileś złotych taniej. Różne, różne konfiguracje tego są i tutaj warto się z tym też zapoznać. Powiedzmy, że chcemy sobie to zamówienie odebrać osobiście, żeby już tutaj w tym akurat demonstracyjnym zamówieniu nie, nie wpisywać koniecznie wszystkich danych lokalizacji, to zaznaczymy sobie, że chcemy odebrać zamówienie osobiście. Jak widać, tutaj pojawia się komunikat, nawet też, że, że nie zostanie dostarczone, że trzeba sobie samemu odebrać. I tutaj akurat ja już wcześniej uzupełniałem dane właśnie moje, żeby odebrać zamówienie. Tutaj powinniśmy jeszcze dopisać nazwisko. O, i teraz mamy wszystkie dane. I chcemy, chcemy złożyć to zamówienie, tak? Przechodzimy do kolejnego podsumowania. Tutaj nam się już to zmienia na takie powiadomienie, czy zapoznaliśmy się z regulaminem. To jest akurat wymagane przy każdej stronie z możliwością zamawiania, dlatego to musi być koniecznie. No niestety nie jest to może wygodne dla użytkowników, ale musi to być. I przejrzeliśmy sobie całe zamówienie, chcemy to wszystko zamówić. Zamawiamy, klikamy ostatni przycisk zamawiający i w tym momencie zamówienie jest przekazywane do restauracji. Użytkownik, który zamawia, dostaje również na swojego maila podsumowanie takiego zamówienia. I to wszystko. Dzięki bardzo. Cześć.